Pamiętasz o nas? Widzimy się 25 października na konferencji Biblioteka BLISKO Czytelnika – Spotkania ludzi książki w Centrum Konferencyjnym Mazurka w Ożarowie Mazowieckim. Jeszcze nie zdecydowałaś? Nie zdecydowałaś? To zarejestruj się już dziś na stronie biblioteki.
Rozmawiać będziemy m.in. o bibliotekarzach i czytelnikach z pokolenia Z, o trudnym bibliotekarzu, trudnym czytelniku, a także o dobrostanie i sprężystości psychicznej obu tych grup. Porozmawiamy również o cyberbezpieczeństwie bibliotekarza i czytelnika.
Jacek Królikowski z FRSI czy Marcin Skrabka z Good Books to tylko niektórzy prelegenci podczas konferencji Biblioteka BLISKO Czytelnika – Spotkania ludzi książki.
A na warsztatach spotkają się z Państwem znani i lubiani. Dr Wanda Matras-Mastalerz z Uniwersytetu imienia Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie, dr Anna Kiełbiewska z Uniwersytetu Warszawskiego, dr Marcin Karwowski, dyrektor Biblioteki Publicznej w Kokoszkowach oraz Łukasz Braun z Good Books.
Konferencji towarzyszyć będzie wystawa prezentująca 75 lat dokonań naszej biblioteki. Zachęcam do zapoznania się z nią w czasie naszego spotkania. Zapraszam.